Dokładnie. Miał bardzo duży, miał 60%.
Nie podoba mi się gra Xerego w tym meczu. Wypierdala się za zero mu.
Popatrzmy, co robi Xere. Jakieś bunny hopy.
Nieudane bunny hopy. Mi lepiej wychodzi.
Ale chcę tylko zaznaczyć, że dalej tutaj mamy sytuację, gdzie Xere faktycznie nie ma w ogóle pingu, więc jestem zdziwiony,
<laughs>
Czemu?
że tylko jedną rundą grali w sumie. Widać, że się starają, ale ten.
Jestem zdziwiony tym, co robi właściwie Xere teraz z Speedy Boyem, bo rzucił smoka tak naprawdę sobie pod nogi.
No, to też widziałem, jak się odbił od tej ściany.
A Saju korzysta, jak widać. Obijając Guntera do 30 HP.
Mi się wydaje, że Xeria jest zdania tego, że ta mapa jest już lose.
Uuu, Kajtek, niby taki niepozorny Nate, a jednak.
Tak. O.
Czy pójdzie Palak jeszcze w ich stronę? Oj, Xere marnuje swoją sytuację. Zobaczmy na Guntera. Czy Gunter coś zrobi?
Oj, Xere nie ma.
Uj, Kajtek, o, jeszcze Guntera pociągnął za sobą i Deadly za 0.
Co się dzieje?
Kajtek z kolejnymi fragami. Zdobył ich 4.
4, drugi ace.
4K mamy. Nie, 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 4K.
Drugi ace. Drugi ace.
Nie, 4K.
Ale tylko 4 na 4, no to ace.
To jest 4 na 4, to jest drugi ace.
No w sobie tak. Czy Gunter coś zrobi?
Oj, Xere nie ma.
Uj, Kajtek, o, jeszcze Guntera pociągnął za sobą i Deadly za 0.
Co się dzieje?
Kajtek z